Odstraszanie kropka p l.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Państwu produkt o nazwie Aquatain A M F, produkowany przez firmę Monagro. Jest to specjalny płyn zwalczający komary, działający na zasadzie tworzenia bardzo cienkiej błony na powierzchni wody, błony silikonowej, naturalnej. Dzięki temu, że błona posiada bardzo niskie napięcie powierzchniowe, uniemożliwia ona składanie jaj samicom na powierzchni wody oraz przyczepiania się do powierzchni larw komarów, uniemożliwiając w ten sposób ich rozwój. Po wlaniu odpowiedniej ilości płynu do zbiornika, błonka silikonowa rozprzestrzenia się samoistnie, jest odporna na wiatr i nie gromadzi się na brzegu zbiornika. Jeżeli chodzi o dawkowanie produktu, dla dużych zbiorników wodnych, takich jak stawy czy jeziora, dawkujemy około jeden litr na tysiąc metrów kwadratowych, natomiast przy niewielkich zbiornikach, takich jak kałuże, ścieki czy rynny, jeden mililitr na metr kwadratowy. Aplikację produktu Aquatain A M F należy powtórzyć po upływie czterech tygodni. Wszystkie preparaty z tej linii produktów Monagro są dostępne w czterech różnych pojemnościach: trzydzieści mililitrów, sto mililitrów, dwieście pięćdziesiąt mililitrów oraz jeden litr. Mniejsze pojemności świetnie sprawdzą się w mieszkaniach i domach jednorodzinnych, natomiast te największe przeznaczone są dla większych podmiotów, takich jak gospodarstwa rolne. Dziękuję ślicznie za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów na naszym kanale, do subskrybowania kanału, a także do zapoznania się z pełną ofertą naszego sklepu internetowego.
Profesjonalne odstraszanie zwierząt. w w w kropka odstraszanie kropka p l.